Siemanko, witam. <clears throat> Taka szybka akcja po pracy. Pomoc sąsiedzka. Obiecałem sąsiadowi, że mu to wyspawam. No, jak wiecie, nie robię takich rzeczy. No, ale w tym wypadku akurat się zgodziłem. Chodziło tylko i wyłącznie o zakrycie dziur, które tutaj są, żeby nie było widać nad nakładką na progu, że brakuje nadkola, brakuje kawałka progu, żeby na przeglądzie się nikt nie czepiał. Tu jak widać brakuje. Tutaj brakuje nadkola wewnętrznego, brakuje całego podciągu w progu. No, u mnie takie naprawy zazwyczaj nie przechodzą, bo albo, albo całość, albo wcale. Ale w tym wypadku, no, macie, widzicie, tak wygląda naprawa tylko i wyłącznie, jak to piszecie, jak to mówicie, na rok czy tam na dwa lata i na żyletki. Tak to wygląda. Jeszcze tutaj przeczyszczę. E, psikam to aby epoksydem i resztę już sobie robi właściciel z tym, co chce. Czy nawet tak będzie jeździł, czy nie będzie tak jeździł, to już, to już jest jego sprawa. E, no i ja to pomaluję i idę na drugą stronę robić. Zakładam plastik, oczywiście zakrywam to wszystko, co tutaj brakuje. Na przodzie też tak samo tam brakuje, ale nie w tym moja głowa. Tak wygląda środek poszycia. Poszycie zewnętrzne jest wycięte. A tak wygląda nadkole wewnętrzne. Czy się tak, tak wyglądało. No, tutaj mam dorobiony ten kawałeczek blaszki, który ma tylko i wyłącznie zakryć to, co jest w środku. Tutaj jest nadkole plastikowe, więc tego nie widać. No i jeszcze tutaj muszę dorobić taki kawałeczek blaszki, żeby to zakryć. Potem przychodzi listwa i już nic nie będzie widać. Z tego wszystkiego, że taka szybka robota, Mercedes już pojechał, zapomniałem nagrać nawet zakończenia. Więc taka szybka robota, koszt dwie stówki, niecałe cztery godzinki roboty, ale nie zgłaszajcie się do mnie z takimi, z takimi naprawami, bo ja się, ja się ich nie podejmuję. Dzięki, pozdrawiam.